Rozpoczynanie rozmowy o sztuce współczesnej od historii ze starożytności to pachnie mi kabotyństwem albo chociaż zakrawa na niezłą nudę, ale przepraszam, no trudno, niestety tak właśnie będzie. Rzymski pisarz Pliniusz Starszy opisywał pewną piękną historię, która jego zdaniem opisywała źródło narodziny sztuki i rysunku konkretnie. Mianowicie pewna kobieta odrysowała na ścianie cień swojego ukochanego mężczyzny. Zrobiła to, zanim on wybierał się w dłuższą podróż, zrobiła to, żeby zachować sobie jego wizerunek, jego obraz, obraz ukochanej osoby. Ta piękna historia poetycka wskazuje na istotne, ważne źródło sztuki i tutaj nie chodzi w tej chwili o kunszt techniczny czy umiejętność rysowania lub odrysowania właśnie cienia na ścianie, ale chodzi po prostu o miłość, o uczucia. Obraz Bezczynność Pauliny Stasik, młodej krakowskiej malarki, jest historią, w której jest i to, i to. Jest i nawiązanie do mitycznej historii, jest i kunszt malarski, i jest również uczucie, jest zmysłowość. Ten obraz wbrew tytułowi, Bezczynność, jest dosyć złożoną grą. Wiele się tutaj dzieje. Jest to rodzaj jakiejś fantazji, erotycznej fantazji, ale może, jak chciał Pliniusz, zapis konkretnego też zdarzenia, konkretnej historii. Ta gra ma wiele poziomów, ma charakter również czysto malarski. Rozgrywa się cały obraz właściwie w odcieniach czerwieni, fioletu, różu, a te cienie mają dwa jakby kontrastujące kolory. To mogłoby sugerować pewną dwoistość tych, tych postaci, ale jeżeli przyjrzeć się im bliżej, widać pewną powściągliwość czy niedopowiedzenie. Te postaci, te cienie, bohaterka obrazu nie mają widocznych cech płciowych, ponieważ dla Pauliny Stasik historie mityczne i takie mity jak mit o Androgyne są ważnym źródłem inspiracji. To, co ją interesuje, to historie kobiet wyciągnięte z jeszcze dawnych mitycznych wierzeń, historie szamanek, opowieści o kobietach, o mocnej tożsamości, o swojej własnej seksualności, które kierują się pożądaniem w bardzo otwarty sposób. W tej grze, która się tutaj dokonuje, mam, obserwujemy też pewną grę seksualną, ale ta seksualność pozbawiona jest ewidentnej dominacji, to raczej swobodne przenikanie ciał, to raczej rodzaj takiego zapisu sennego, który dokonujemy zaraz po przebudzeniu się. To rodzaj takiej fantazji, która tak naprawdę poszerza naszą wyobraźnię, naszą przestrzeń. I ta właśnie bezczynność, w cudzysłowie, sztuki jest tutaj bardzo ważna. Wiąże się ona z fantazją. To fantazjowanie poszerza nasze horyzonty. I w sztuce fantazja stanowi realną siłę, a dzięki temu sztuka ma prawdziwą moc w naszym życiu.